Mimo poświęcenia miasta demonów ciemność nie znika. Dopiero poświęcenie Tanzy sprawia, że kryzys zostaje zażegnany. Al mówi, że Subaru żyje, zaś Vincent, aby go znaleźć, rozpuszcza po kraju plotkę, że gdzieś w kraju znajduje się cesarski bękart, który opisem idealnie pasuje do Subaru. Witajcie zbłąkani internetowcy, nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża kolejny rozdział tomu trzydziestego pod tytułem Kakofonia Warownego Miasta. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym momencie ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z nowelki, a także proszę was o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora na atak z powietrza. Rozdział rozpoczyna scena, gdy Rem wpatruje się w dal, myślami będąc przy Subaru. Starała się wykonać zadanie Priscilli i stać się, jak to ujęła, częścią świata, lecz ta była dość niecierpliwa i cały czas uciekała myślami do tego, który o niej pamiętał. W pewnym momencie podchodzi do niej Schult, którego Priscilla posłała po pokojówkę. Myślami Rem wraca do Priscilli i jej metod, z jakimi zarządzała Guaral. Po przejęciu miasta przez Shudraku nie dochodziło do sprzeczek między Amazonkami a żołnierzami, dzięki autorytetowi Zikra oraz Mizeldy. Problem leżał w mieszkańcach warownego miasta, którzy byli wyraźnie niezadowoleni z takiego obrotu spraw, czemu nie było się co dziwić. Wszyscy jednak zamykali usta, gdy Priscilla wkraczała na scenę, mówiąc, że są Volaki i ich powinnością jest podążanie za silniejszymi. Rem nie rozumiała sposobu działania Priscilli. Obecnie przebywali w rezydencji, która była największą w całym mieście. Nie stała pusta. Heinkel przy użyciu miecza grzecznie wyperswadował właścicielom, że rezydencję przejmuje Priscilla, bo tak jej się podoba. Rem wyraźnie podkreślała, że nie rozumie postępowania Priscilli i powinna czasem patrzeć na tych, którzy są słabsi. Kandydatka do tronu oczywiście wyraża podziw wymieszany z niesmakiem, gdy słyszy słowa Rem. Pokojówka mierzyła wszystkich swoją miarą, ponieważ po utracie pamięci wszystko było dla niej nowe i świeże. W oczach Heinkela natomiast była nieustraszona. Zdobywanie achievementów i tytułów w Re:Zero to dość specyficzna sprawa. Dogaduj się z dziećmi, to nazwą cię zaklinaczem dziewczynek. Odpyskuj rudej, to w zależności od jej humoru zyskujesz tytuł nieustraszonego albo zwyczajnego debila. Schult mówi, że dobrze, że Rem jest ich sojusznikiem. Priscilla podkreśla, że na razie tak jest, lecz ta należy do innego obozu i w przyszłości mogą być wrogami. Schult mówi, że Rem próbowała zastosować się do rad Priscilli, dlatego myślał, że są sojusznikami. Słysząc o tym, że Priscilla udziela jakichkolwiek rad pokojówce, Heinkel zaczął się dopytywać, co to ma wszystko znaczyć. W końcu trzymanie wroga i dawanie mu rad mogło doprowadzić do wycieku ważnych informacji. Priscilla mówi, że trzyma Rem przy sobie, bo uznała to za ciekawy przypadek. Heinkel wyraźnie boi się każdego słowa Priscilli, co Rem wydaje się dziwne. Widziała, jak władał mieczem, jego techniki były bardzo wyrafinowane, w dodatku odniósł zwycięstwo bez zabijania przeciwnika. Priscilla mówi, że przygarnęła Rem, bo taki był jej kaprys. Tak jak wtedy, gdy ratowała Schulta, gdy przymierał głodem i Heinkela, gdy wykrwawiał się w obliczu bezowocnych wysiłków. Rem pyta się, po co w ogóle Heinkel przyszedł do sali, albowiem Priscilla wezwała ją i Schulta, aby ją przebrali.
Nie rozumiała, po co im Heinkel. Priscilla mówi, że doświadczenie mówi jej, że lada moment wysłannicy dojadą do House Flame, a to poruszy dużą machinę. Słysząc o delegacji, Rem zaczyna się złościć, bo znowu myślami jest przy Subaru. Schult mówi jej, że powinna się rozpogodzić, albowiem wygląda ładniej, gdy się uśmiechała. Schult, dzieciaku, przestań nam bezgerryzować. Heinkel odchodzi, zostawiając Schulta, Rem i Priscillę samych w sali. Rem ponawia pytanie, co Priscilla zamierzała zrobić. Ta odpowiada, że przygotowaniami do wszystkiego zajmie się Heinkel, generał i Mizelda. Ona w tym czasie się wykąpie. Mówi Schultowi i Rem, by przygotowali kąpiel. Schult zabiera się do roboty, zostawiając Rem sam na sam z Priscillą. Pokojówka pyta Priscillę, co zaprząta jej głowę. Krwawa panna młoda mówi, że zbyt wiele rzeczy idzie po jej myśli. Nie chciała tego. Gdyby świat działał tak, jak ona tego oczekuje, to nie miałaby powodu, by wyczekiwać jutra. Pyta Rem, czy ona sama chciałaby żyć w rzeczywistości, gdzie wszystko od dnia jej narodzin jest zaplanowane. Gdy tylko słychać, jak Schult, który nie radzi sobie z przygotowaniem kąpieli, krzyczy, Rem mówi do Priscilli, że nie będzie robić wszystkiego tak, jak Priscilla chce, na co ta mówi, że przecież nie zignoruje krzyków Schulta. Rem mimo wszystko idzie pomóc mu przygotować kąpiel. Rozdział skupia się na postaci Schulta. Miał sobie za złe, że nie potrafił i nie był w stanie odwdzięczyć się Priscilli za jej dobroć. Urodził się w biednej rodzinie i często głodował, aż któregoś dnia rodzina przegnała go z domu. Gdy spijał wodę z kałuży, uratowała go Priscilla. Schult zdecydował się tamtego dnia powierzyć wszystko swej pani. Bolało go jednak, że nie jest dla niej jakkolwiek przydatny. Priscilla była wszechstronna, silna, mądra, piękna i wielce utalentowana. W oczach Schulta Al był dobrym sługą, który wiernie towarzyszył swej pani. Lubił natomiast towarzystwo Heinkela, który nieco szkolił go w szermierce, ale już wcześniej tego próbował, ale jego metoda polegała na treningu przez cały dzień od rana do nocy i pięć dni odpoczynku. Heinkel natomiast lepiej mu wszystko tłumaczył i kazał mu trenować codziennie. Do Schulta podchodzi Utakata i Flop. Mały lokaj wyjaśnia, co robi sam na zewnątrz bez swojej pani. Nazywa przy tym Utakatę panienką, co ją bawi. Schult, ja nie chcę cię martwić, ale Priscilla uważa cię za uroczego. Rem jak słyszy, że krzyczysz, to leci ci na pomoc. Utakata mówi, że jesteś zabawny. Obawiam się, że powinieneś się bać o swoją niewinność bardziej niż Flop, gdy Mizelda pojawia się na horyzoncie. Flop mówi, że każdy ma swoje zmartwienia i od razu widać, kiedy biorą nad nim górę. Medium, choć nie wygląda, też miała swoje zmartwienia. Schult pyta Flopa i Utakatę, jak stali się tym, kim się stali. Utakata mówi, że stała się taka, jaka jest, w chwili, gdy matka wydała ją na świat. Dodaje, że jej matka nie żyje, co wzbudza nutkę współczucia u Flopa. Mała Shudraku mówi, że gorzej śmierć jej matki zniosła Tarita, ale i nią i Utakatą zajęła się Mizelda i wszystko jest już w porządku. Flop głaszcze ją po głowie, mówiąc, że jej matka na pewno byłaby szczęśliwa, widząc, że mała Utakata rośnie na silną i piękną wojowniczkę plemienia Shudraku. Utakata mówi do Flopa, że jej mama nie żyje, więc już raczej się nie cieszy, a Flop mówi dziwne rzeczy. Flop mówi, że gdyby miał odpowiedzieć na to pytanie, to chyba powiedziałby to samo co Utakata. Oczywiście nie miał na myśli narodzin jako Shudraku. Nawet by mu to nie przeszkadzało, bo wtedy cała wioska byłaby jego rodziną, a tak ma tylko medium, przez co czasem czuje się samotny.
Flop mówi, że stał się taki, jaki się stał przez wpływ otoczenia. Dorastał bowiem w nieprzyjemnych warunkach. Często go bito z byle powodu. W takich sytuacjach medium często go głaskała w bolące miejsca. Medium stała się tak silna w momencie, gdy jej brat nie mógł jej ochronić i oberwała. Gdy masowała bolące miejsce, to dalej bolało, a ponieważ medium nie lubiła bólu, zaczęła trenować tak, aby nikt jej więcej nie uderzył. To się nazywa prosta i zabawna historia. Nie lubię, jak mnie biją. Będę na tyle silna, że to ja będę biła ich. To się nazywa prawo ulicy. Flop reklamował swoją siostrę ile wlezie. Był z niej dumny, albowiem on był tylko kupcem, który usilnie starał się spełnić swoje marzenie. Utakata już proponuje Shultowi wspólny trening strzelania z łuku, gdy młody lokaj z przerażeniem patrzy na niebo. Wszyscy patrzą do góry i Flop do tej pory pogodny poważnieje, mówiąc, że to podniebne smoki. Inwazja na Guaral rozpoczęła się w tym samym momencie co atak ciemności na Chaos Flame. Wewnątrz ratusza Heinkel wyczuwa, że coś jest nie tak. Za oknem widzi, jak niebo przysłoniło stado smoków. Mówi do Zikra i Mizeldy, aby zmobilizowali wszystkie swoje oddziały. Pyta generała, kto według niego mógłby odpowiadać za atak. Mówi, że stolica nie miała takich zasobów, aby zebrać tylu podniebnych jeźdźców, więc opcja była tylko jedna. Madeline Eshart, jedna z dziewięciorga. Heinkel patrzy na niebo, nie dowierzając w to, że atakowała ich jedna z dziewięciorga. Słyszał o nich pogłoski. To nie byli ludzie, a potwory, z którymi szanse mieli jedynie najsilniejsi. Zlugniki mogliby im dać radę dowódca Gwardii Królewskiej lub Reinhardt. O swoim staruszku to zapomniałeś, tak? Heinkel oznajmia Zikrowi, że to on będzie dowodził. Heinkel zamierzał robić to, co mu się podobało. Miał gdzieś Guaral, lecz jeśli miasto upadnie, to jego pani mogła go przegnać. Zamierzał walczyć. Po wyskoczeniu z ratusza biegł po dachach, widząc nadciągające smoki. Gdy zbliżył się do jednego z nich, wyciągnął swój miecz o imieniu Astrea i rzucił się na wroga. Gdy rozpoczął się atak, Flop i dwójka dzieci schowali się w bocznej uliczce. Flop słyszał i widział, jak smoki burzyły całe miasto przy użyciu głazów. Guaral było skazane na porażkę. Piękne i potężne mury warownego miasta były bezużyteczne w obliczu latającej armii. Wyjście na ulicę nie wchodziło w grę. Smoki porywały tych, którzy znaleźli się w ich zasięgu. Nagle z nieba runął ranny smok, którego dobijał Heinkel. Był cały we krwi. Zmartwiony Schult spytał go, czy nic mu nie jest. Ten zapewnił go, że jest cały we krwi, ale nie swojej. Flop zasugerował, aby schowali się pod ziemią i wytarzali w przyprawach, albowiem trochę wiedział o smokach i miał pewność, że te nie lubią ostrych zapachów. Flop zamierzał zabrać dzieci albo do Mizeldy, albo Priscilli. Heinkel przyznał, że to mądra decyzja, albowiem w mieście tylko w pobliżu najsilniejszych było względnie bezpiecznie. Nie zamierzał jednak pozwolić Flopowi, aby robił to, co mu się podoba. Zamierzał zabrać Schulta do Priscilli. Miał w nosie Guaral. W mieście były rzeczy dla niego istotniejsze niż samo miasto. Zamierzał uratować Schulta, aby jego śmierć nie zepsuła humoru jego pani. Gdy już ma ruszać, staje przed nim uroczo wyglądająca dziewczynka, od której bije złowroga aura. Zadała jedno pytanie, czy to Heinkel zabijał jej smoki. Sługa Priscilli uświadamia sobie, że są w beznadziejnej sytuacji. Stała przed nim jedna z dziewięciorga.
Madeline deklaruje, że za przelaną smoczą krew zapłacą swoją własną. I leci Agnarowe bingo. No to się porobiło, moi drodzy. Pierwsze pół rozdziału skupia się wokół Rem i Shulta. Pokojówka rzecz jasna dalej stara się odnaleźć samą siebie w nowej rzeczywistości, w której się obudziła bez wspomnień, ale za to z podejrzanym typem, który jedzie gównem na kilometr. Oczywiście Rem nie do końca ogarnia, że Priscilla nie przyjmuje odmów i jej się raczej nie pyskuje. Jest uznawana przy tym za nieustraszoną i tutaj taka moja mała dygresja odnośnie postaci Priscilli. Otóż Ruda, jak pewnie zauważyliście, no generalnie robi to, na co ma ochotę, ale przynajmniej w moim odczuciu, jeśli ktoś sensownie jej odpowiada lub wykazuje się brakiem lęku wobec jej persony, to ta uznaje taką jednostkę za ciekawą i chętniej spędza z kimś takim czas. Sama Priscilla ma raczej charakter prowokatora i doskonale rozpracowuje ludzi, dlatego jeśli ktoś mimo wszystko ją zaskoczy, to jednak jest to taki mały wyraz szacunku z jej strony. W przypadku Subaru to bardzo łatwo go wyprowadzić z równowagi, nie trzeba być Priscillą. Ale taka Rem, która wykazuje się dość interesującymi zachowaniami w jej oczach, jest intrygującym przypadkiem. Szczególnie podoba mi się rozmowa pokojówki z krwawą panną młodą odnośnie życia w świecie, gdzie wszystko idzie po czyjejś myśli. Nie da się ukryć, ale Priscilla trochę racji ma. Skoro wiemy, że jutro wydarzy się to, co chcemy i mamy tego gwarancję, to jaki w tym sens życia? Owszem, fajnie, gdy coś nam się udaje, ale życie złożone z samych zaplanowanych sukcesów jest mało ekscytujące, albowiem gdy wiemy, że wygramy i jak wygramy, to nie czujemy satysfakcji ze zwycięstwa. Taka tam filozoficzna dysputa na temat życia i oczekiwań w zwykłej pogadance przed kąpielą. Potem przechodzimy do Shulta, ale jest to poniekąd jedynie odwracanie uwagi czytelnika od, nazwijmy to, prawdziwej postaci rozdziału, czyli Flopa. Otóż blondwłosy kupiec zaczyna tutaj nieco opowiadać o swoim dzieciństwie i tym, w jakim środowisku dorastał. I tutaj bardzo ciekawa rzecz, albowiem tak jak Shulta uratowała Priscilla, tak Flopa uratował ktoś, kto, jak się później okazuje, dużo wiedział o smokach i mało tego, znał się na nich najlepiej w całym królestwie. No generalnie mogę wam zdradzić, kto to jest, a raczej kto to był. Balleroy Temeglyph. Za życia jeden z dziewięciorga boskich generałów, za życia, albowiem poległ w walce z Juliusem. No Flopcio to by się nieźle zdziwił, jakby się dowiedział, z kim sztamę trzyma Subaru, nie ma co. Oczywiście to wyjdzie na jaw w przyszłych rozdziałach i będzie to wątek, który troszeczkę się pociągnie, bo Balleroy miał powiązania również z naszą Loli Smoczycą, Vincentem, a także z tą cycatą Lasencją z okładki tomu trzydziestego drugiego. Dlatego spokojnie, Tomcio Balleron powróci, nawet jeśli nie osobiście. Kurwa, nie spoileruj, po cholerę to robisz, Deklu. Co zasługuje na szczególną uwagę w tym rozdziale, to jak dla mnie Heinkel. Do tej pory ojciec Reinharda nie pokazywał ani trochę na co go stać, no bo w sumie co pokazał w Pristelli? Alkoholik, nierób, gdy Subaru na niego naskoczył, ten powiedział rycerzom, żeby zareagowali, wziął Felt na zakładniczkę, żeby Reinhard bronił go przed kultem, rozproszył ojca w walce z matką i Zwyzywał wszystkich. No a generalnie się okazuje, że on to by Subaru z palcem w dupie poskładał. O Heinkelu można mówić wiele złego, ale nie można mu odmówić siły. W pierwszej kolejności to nawet urocze, że trenował Shulta w walce mieczem i robił to lepiej niż Al. W drugiej kolejności przejął jakiś tam pałacyk w Guaral, nie zabijając przeciwników, a jedynie ich obezwładniając, a sama Rem określiła jego technikę i styl walki jako bardzo wyrafinowany. Na sam koniec od tak wskoczył na dach i rzucił się na całą armię smoków i od tak sobie ukatrupił kilka. Oczywiście widzimy śmierć tylko jednego, ale Madeline zapytała, czy zabija smoki w liczbie mnogiej. A to sprawia, że Heinkel to pierwszą lepszą ciotą do bicia nie jest i walczyć umie. No nie ukrywam, trochę mylne pierwsze wrażenie, a co lepsze, to dopiero początek wzrostu jego reputacji w moich oczach. Heinkel jest jaki jest, ale w tomie trzydziestym drugim to nie dość, że wam się go troszeczkę szkoda zrobi, ale przy okazji minimum szacunku do niego nabierzecie. Samo Guaral zostało zaatakowane przez smoki z Madeline na czele i lada moment zacznie się istna sieka, albowiem już od kilku tomów wiemy, że jak jeden z dziewięciorga wkracza do walki, to krew będzie się lała gęsto. Ale o tym już za dwa tygodnie. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Wattpada, Facebooka, TikToka i Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania mangi Oshi no Ko. Kolejny materiał z Re:Zero za dwa tygodnie, albowiem za tydzień kolejny materiał z rozszerzenia Lore Crossverse. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska ludziska.